Co to się zatrzyma? Nie, to nie jest to, poczekaj. Zacznij nagranie. Idzie już chyba. Dobra. Antonina, powiedz, coś przed chwilą mówiła, że potrzebne są...
Dla pani Marianki tylko na drobne wydatki tego, na woreczki do śmiecia i suche mleczko, czy takie mleko zwykłe w tych takich banieczkach.
Czemu? Bo ciocia nie ma, pani Marianna, pieniędzy.
No bo ciocia nie ma, tak, no takie na drobne, chociażby na drobne, a reszta to my.
No ale przecież no to znaczy, że je czy nie je? Z czego je?
No i a je, bo ona dla nas dobra, my dla niej jesteśmy dobre.
No. No to wy przynosicie, nie?
No i ty też.
No i tam coś się dokupi.
No wiesz, nie, ty, ja wiem, że ty jesteś skromny, ale
No. No. No ja nie, no co będę mówił, no ciocia, powiedz coś na ten temat. Ja sobie tutaj nagramy to troszeczkę. No powiedz ciocia, masz pieniądze czy nie masz pieniędzy?
Nie mam pieniędzy,
Czemu nie masz pieniędzy?
bo mi nie przyniosą.
No już od dawna tak jest, nie?
Mały?
No. Ale jesz i jesz. Powiedz jak jesz.
A dobrze.
Dobrze jesz, nie?
Tak.
No a kto to załatwia wszystko, powiedz?
Janusz.
Janusz. No bo mówimy, no, co to lotka już dawno nie grałaś, nie?
A pano, bo nie mam pieniędzy.
No. A wczoraj proszę ciebie czekoladki były kupione, ciasteczka były kupione, o takie te madlenki, nie?
Halo. Oj.
Kto to ci wziął? Martin czy Żążak przyniosła?
Ja nie wiem, co to tam.
No to ja przyniosłem. Nie pamiętasz?
Ty przyniosłeś.
No ja kupiłem. No zobacz, nawet te tutaj czekoladki.
No.
No ja będziesz chciała, bo były tanie z promocji kupione, zobacz.
Oj.
No kto to kupił?
Janusz.
Ja, <laughs> za czyje pieniądze?
A to się <laughs> za jego, bo ja pieniędzy nie mam.
Za jego, no. No tak, no bo tutaj wczoraj przyszła ci nawet ta pielęgniarka do ciebie się opiekować, nie?
Łe.
I powiedziała, przyszła cię dokarmiać niby, nie?
Łe.
Że komuś się licho odżywa. Ja powiem, czy licho się odżywasz, czy dobrze?
Łe.
Co?
Dobrze, ale za czyje pieniądze?
Dobrze. No powiedz za czyje.
<laughs> A to swoje.
No tak, no bo jest taki problem, że siostrzenica ta Martin ci nie przynosi od ponad miesiąca żadnych pieniędzy, nie?
Mały i mi jeszcze nie przynosi.
Też nie przynosi.
Ma tylko.
A myła cię chociaż raz, albo stawiała cię tutaj?
Co?
Martin, myła cię kiedy?
A.
Nie, no a powiedziała tej opiece, że ona sama cię dźwiga i sama cię myje. No, taka, no widzisz, kurde. I taka jest prawda, nie? A my się tobą opiekujemy, bo ciocia Marianna, to jest ciocia mojej ex-małżonki, skończyła 88 lat. I od 2 tygodni trochę nie może chodzić. Wczoraj żeśmy próbowali troszeczkę chodzić, nie? Na tym wózeczku tutaj co jest. O, proszę zobaczyć. Ten wózeczek co jest. Ciocię tu wczoraj wprowadzałem, o, taki ten na kółeczkach, ale cioci jest ciężko na tym chodzić.
No i co pomyślisz? Co trzeba zrobić, żebyś... Co powiedziałeś, na pocztę chcesz jechać, tak?
Tak.
Po co na pocztę?
Po pieniądze.
No ale to trzeba by było ciebie wziąć, wsadzić, a tu nawet nie wiadomo, gdzie masz dowód, tak? Karty nie wiesz, gdzie masz nawet.
Oj, nie. Gdzie moja karta jest?
I czeków też nie masz.
Czy nie ma?
Nie ma już od dawna, nie? No i taka jest realność, a pod publikę, proszę Państwa, Martin ze swoim bratem Żążakiem, że wszystko robią. Nawet jak ten pies tutaj wczoraj przynieśli, ja go rok temu naprawiałem, proszę zobaczyć. O, tutaj się pali w tym piecyku, słabo się pali, kopci się, zakopcone, całe czarne, bo się nie pali. I taka jest realia. A przecież ciocia ma dobre, przecież ty masz dobrą emeryturę, nie? Ponad 1000 euro, nie? No, no ciocia to potwierdza, proszę bardzo. No. I ciocia nie ma pieniędzy już drugi miesiąc, jak możemy ją...
Ani siła, ani nic.
Albo
Ja nie byłam nauczona.
mówi, że nie byłaś tak nauczona.
Nie.
No.
Ja zawsze pieniądze miałam.
Zawsze miałaś pieniądze, nie?
Zawsze pieniądze miałam.
Ja wiem, bo nawet to lotka ci chodzili kupować, nie?
Łe.
Czy Ziuta jak była, czy Olga, czy myśmy nieraz ci kupili.
Łe, łe.
Wujek jak żył twój mąż, tak?
Ola, oui.
Zawsze że działa w tierce, w konie, w kwadry, są tak, w tierce to są w trójkę, jak konie szły, zawsze ciocia grała.
Łe.
I to lotka lubiłaś kupić.
A teraz nie mogę nic zrobić.
No. Nawet mleka nie ma ci kto kupić, nie?
No,
No ja wczoraj wziąłem, kupiłem i
to musiała czarną kawę.
czarną kawę byś musiała. O, a ciocia proszę zobaczyć, o. Mleka już od dawna nie ma, proszę zobaczyć, mleka z kawą jest zrobiona, nie? Jak nie Janusz, to tą Antonina z Julią przyniosą, nie?
Łe, łe.
No taka prawda. I to ci się nie podoba, tak?
Nie, nie, nie.
A powiedz mi o poczcie, bo mówiłaś, listy ci przychodzą otwarte, tak?
Łe.
To ci rozrywa.
Z jakiej racji? To jest normalne czy nienormalne?
No właśnie.
Listy nie patrz, bo to jest
Prywatne.
prywatne. Nie powinny być otworzone moje listy.
A kto ci przynosi
Ja na pocztę się będę
Pytać.
pytać, czy jak listy będą otworzone, to albo ich, albo ten, co robi. To ten, co otwiera moje listy. Z jakiej racji?
A kto ci przynosi otwarte listy?
A Martin?
No. No tak. No my wiemy o tym, no ale nie wolno nic powiedzieć, bo to jest siostrzenica cioci, ciocia, bo ciocia dzieci nie miała.
No tak, ale u nas nie wolno i listów.
Ja wiem, że nie wolno, ale co? Jak ja to gdzieś doniosę, to bym na policję czy coś, to ja będę najgorszym człowiekiem.
To ja na poczcie doniosę, że listy moje otwarte.
A jeszcze nie życzę listów otwarcia.
Tak, zwłaszcza o koncie, nie? No bo to o koncie, to przede wszystkim chodzi o konto. Tak samo jak i masz ile elektrykę, ile wszystko też otwarte.
Łe, a ja nie zapłacą.
Nie zapłacą, a otworzą.
A oto.
I jeszcze krzyczą, że za dużo wydałaś, tak?
Bały, a to ja nie opowiem.
No tak.
Po moim ja nie opowiem.
No. No i proszę Państwa, to były słowa prawdy powiedziane w dniu 7 listopada 2012 roku, w środę, z domu Marianny, pani Marianny. I zakładamy stronę fanów cioci Marianny, pani Marianny. Tak mi Lechomir Domaszewicz z Legionowa doradził. I tak trzeba zrobić. No to na razie słyszeliście realie na życie we Francji. Tylko ja teraz nie umiem tego zatrzymać. Haha. Dawno tego nie robiłem. Zatrzymaj nagrywanie.